Jednym z zaprzyjaźnionych klubów motocyklowych grupy Unlimited Riders Poland jest opolski klub motocyklowy Psycho Family Love and For Cement M C Poland. Ta kolejna wizyta naszej grupy w Opolu związana jest z uroczystym otwarciem nowej siedziby House Clubu. Wiemy, jak ważnym wydarzeniem w życiu i działalności klubu jest otwarcie House Clubu. Tym bardziej był to dla nas zaszczyt, że wraz z braćmi klubowymi Psycho Family oraz innymi zaproszonymi klubami mogliśmy wspólnie uczestniczyć i świętować w tym tak ważnym dla każdego klubu dniu. Sezon motocyklowy jeszcze nie rozpoczął się na dobre, a i pogoda nie sprzyja jeszcze długim motocyklowym wyjazdom. Choć jak to się utarło mówić w gronie motocyklistów, nie ma złej pogody, jedynie nieodpowiednio ubrany motocyklista. Ruszamy więc w drogę do Opola. Zapraszam Was, moi drodzy, na relację i wspólne przeżycie tego tak ważnego momentu w życiu każdego motocyklowego klubu. Zobaczycie namiastkę życia motocyklowych klubów, które nie każdemu jest dane. Kluby motocyklowe kierują się swymi zasadami, a bycie w centrum ich życia jest możliwe jedynie dla pełnoprawnych członków klubu lub w takich dniach jak dziś, gdzie House Club otwiera swoje drzwi dla przyjaciół i znajomych. Zapraszam Was do wspólnego przeżycia tych chwil. No to zaczynamy. Po przeszło trzech godzinach jazdy i ponad dwustu siedemdziesięciu kilometrach jesteśmy już u celu. Dobrze jest znów zobaczyć braci klubowych oraz przyjaciół po zimowej przerwie. Ponownie wpaść sobie w objęcia oraz uściski, jak to jest w zwyczaju u motocyklistów. Znów zobaczyć znajome twarze i poczuć się jak w jednej rodzinie. Zanim rozpoczną się oficjalne uroczystości, jest czas na już osobiste rozmowy, powitania, może wspólne przeżyte wspomnienia, a co i ważne, nadarza się okazja, by jeszcze w spokoju zwiedzić i zobaczyć pomieszczenia klubowe. Móc zobaczyć jakąś ciekawą aranżację, może ciekawy gadżet, by później przenieść lub coś podobnego zrobić we własnym klubie.
Tak tu ukazuje się inwencja, twórczość, pomysłowość urządzania pomieszczeń, by wszyscy czuli się rzeczywiście jak we własnym domu. Włożone zaangażowanie, godziny osobistej pracy, wysiłku, nie ukrywajmy i kasy, wszystko by poczuć się jak u siebie, a jednocześnie mieć radość i osobiste zadowolenie, które to stanowią podwaliny więzi i łączą członków klubu motocyklowego. To takie miejsca wiążą nas i nasze relacje w jedną wielką motocyklową rodzinę. Zostawiam Was teraz i zobaczcie sami okiem kamery, jak wygląda House Club motocyklowy od środka. Poczujcie ten klimat tu panujący, poczujcie klubową więź, która nas łączy. Człowiek powinien mieć w życiu pasję, bo ona rozwija jego osobowość, ale również wyznacza osobiste cele życiowe. Gdy tacy ludzie spotkają się na swoich drogach życia, gdy połączy ich pasja, mogą dokonać rzeczy wielkich i wspaniałych, zbudować coś, co ich połączy na zawsze. Klub motocyklowy jest właśnie takim miejscem. Nieraz domem dla ludzi złączonych właśnie jedną życiową pasją – motocyklem. Mówi się, że motocykliści to jedna wielka rodzina, ale kluby motocyklowe to jest jej elita. Tu te więzi są szczególne i jednoznaczne. Dlatego właśnie w takim dniu jak dziś, okazując radość i wzajemny szacunek, zaproszone i zaprzyjaźnione kluby i grupy motocyklowe chcą świętować i wspólnie się cieszyć z sukcesu i osiągnięć Psycho Family. Znajomość naszej grupy, a tak naprawdę naszej przyjaźni z Psycho Family zaczęła się niemal od chwili powstania naszych klubów. Pamiętam dobrze chwilę, wracając pamięcią wstecz do pierwszego naszego wspólnego spotkania na Srebrnej Górze. Zmieniały się koleje losu naszych klubów, ale wzajemny szacunek i przyjaźń pozostały niezmienne.
Z każdą chwilą grono przybywających imprezowiczów się powiększa. Powitania ze starymi znajomymi, nowe znajomości, zdać by się mogło, nie mają końca. Pogaduchy o wszystkim, co nurtuje świat klubów i ruchu motocyklowego, a to wszystko przy suto zastawionym stole. Wszystko, by goście czuli się nie tylko najedzeni, ale i zadowoleni. Prawdziwie rodzinna atmosfera, aż kipi w nawale ogólnego gwaru i rozmów. To nic, że dzielą nas nieraz setki kilometrów. To nic, że może nie z każdym znamy się osobiście. Takie chwile, takie integracyjne imprezy w gronie motocyklistów tworzą tą jedyną i niepowtarzalną atmosferę i jednoczą ludzi oraz kluby. Wśród zaproszonych gości pojawiły się czeskie kluby motocyklowe z rodziny L L M C, Iron Cavalry L N M C, Defenders L L M C, Army Riders M M C oraz nasza ekipa południa Polski, Templariusze Bieszczady oraz Unlimited Riders Poland.
E, pro, proszę o chwilę ciszy.
Dejte si pozor, protože prezident bude něco říkat.
To, to jest mój osobisty tłumacz, żeby było łatwiej. E, na wstępie chciałbym wszystkich przywitać. I mam blisko, to dużo nie będzie.
E, pro was takový e, upominki a e, prosím by nás prezydent, co by tam przyszli všechny prezydenty z klubu, kteří přijeli.
Tak. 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 Zaczniemy może tutaj. Dziękuję, że jesteście. Takie zdrowia. I w ogóle. Myślałem, że telefon chcesz.
Ogólnie rozumieliśmy wszyscy?
Część oficjalna to wyraz prawdziwego szacunku dla organizatorów, jak i wdzięczność gości. Zaś składane i wręczane upominki będą przypominać o wzajemnych więzach i zajmować godne i szczególne miejsca w naszych house klubach.
Dziękuję, dziękujemy jeszcze raz.
Już niemal tradycją takich spotkań na zakończenie jest zbiorowe zdjęcie wszystkich uczestników. Niemal historyczny gest dla potomnych, który pozostanie w archiwach klubowych. W rytmie muzy, ogólnych głośnych rozmów, śmiechu i zabawy czas szybko mija. Jedni cieszą się luźną atmosferą, my zaś musimy się zbierać w drogę powrotną. Przed nami czas pożegnań i rozstań. Mamy jednak nadzieję, że już niebawem spotkamy się na kolejnej klubowej imprezie. Był to dla nas wielki honor i zaszczyt gościć wśród zaproszonych klubów.